Dzień dobry wszystkim, moi drodzy, z tej strony Mrówka Cyfer i ze mną jest dzisiaj Mrówka Papier.
Dzień dobry.
I słuchajcie, witamy w nowym, nowym, nowym testowym formacie Minecraft w pudełku, czyli będziemy dzisiaj życie takich mrówek testować i naszym zadaniem dzisiaj mro- mrówek robotniczych będzie zbudowanie, moi drodzy, yy, mrowiska, tak? To jest nasze zadanie, papier. Zbudowanie mrowiska. Także papier idzie na drugą stronę i zaczynamy budować mrowisko. Mrowisko z dyrta i tak dalej. Boże, jak ty zapierdzielasz, stary, ale tylko się tam nie utop, nie? Mamy moda Chiseled and Bits, czyli takie bardzo, bardzo mikroskopijne wręcz bloki, moi drodzy, dzięki którym to właśnie będziemy mogli stworzyć nasze mrowiska. Zaczynamy od postawienia tradycyjnego bloku. Ja myślę, że nadam takiej wielkości, powiedzmy na razie, swojemu mrowisku, prawda? Czekaj, jakiej my jesteśmy wielkości ogólnie? Ile pikseli my zajmujemy? Cztery?
Nie mam pojęcia.
Cztery, dobra, w czterech możemy... Czterech? Nie, to nie jest cztery, czekaj. Ee... W każdym razie to jest, no, całkiem sporo, jak, jak tutaj zauważyłem. Na alt pamiętaj, że możesz zmieniać tryby, nie? Tego Chiseled and Bits. Czekaj, bo jesteśmy nawet, nawet jesteśmy, kurczę, mniejsi niż mi się wydaje. Więc czekaj, ja sobie tylko sprawdzę na szybciorze, moi drodzy. Oczywiście przypominam, że jeśli chcecie więcej odcinków, łapa w górę i sugerujcie jakieś następne ciekawe zwierzę może być, które ten... Ja myślę, że ogólnie pszczoły byłyby fajne, jeśli chodzi o sprawdzenie w ten sposób. Dobra, ja sobie tu już nie przejdę, czyli to jest y, jakiej szerokości? Jesteśmy na szero- szerocy na trzy jesteśmy, okej. Warto to wiedzieć, czyli mogę odjąć y, trzy bloki. O kurczę, to jest już y, nie tak symmetric, fajnie.
No, super.
Mm, czyli dobra, ja zostawię sobie powiedzmy to wejście w tej szerokości. Eee, niech będzie, powiedzmy, niech będzie. Papier coś tam kombinuje. I teraz tak, tu zrobię sobie pomieszczenie, powiedzmy pierwsze, moi drodzy. Strasznie fajnie wygląda niszczenie tego po pikselu. Nie wiem, mi się to tak strasznie papier podoba, wiesz? Że jest taka możliwość, kurczę.
Prawda.
Weź ty się odzywaj, żyj człowieku, a nie.
Mam, żyję, żyję, tak.
Ostatnio spo nagrywałem, a ten jest w ogóle niemowa.
Swoją drogą, jak się zmieniało tryby?
Na alt, alt trzymasz i na alcie zmieniasz.
Uuu.
Czekaj, bo to jest jednak wysokościowo, muszę chyba więcej. Więc dobra. Szkoda, że nie ma żadnego zwierzęcia na jeden piksel, powiem wam. Ale na pewno się coś znajdzie na jakimś modzie, więc będzie trzeba to pokombinować. Czyli to jest jednak na cztery szerokość naszej mrówki. No okej. Czekaj, to ja sobie poszerzam tutaj tunel. Yy, bo musimy zrobić jeszcze tutaj specjalne pomieszczonka jakieś. Pamiętaj, że mrówka musi mieć coś do życia, nie? Potrzebnego.
No, oczywiście.
Więc no. Dobra, ja sobie włączę tylko cube'a jeszcze na chwilę. Zrobię sobie tutaj. Ile ja tu mogę przejść maksymalnie? Dobra, tu jest ściana. I tą ścianę już bym sobie zabudował. I zabudowałbym sobie ją, wiecie co? Single bitami. Tak o, żeby, kurczę, było tutaj widoczne, powiedzmy, takie okienko, ale żeby żadne inne zwierzę nam nie mogło tutaj wejść. No i oczywiście, jako szanowna, szanująca się, prawda, mrówka, nie, nie będę mieszkał tylko w dyrcie, no halo. No, no pra, prawdziwe mrówki, kurczę, mają jakieś takie porządniejsze normalnie mieszkanka, więc ja nie wiem, o, o co wam chodzi tutaj. To jest mrowisko, prawda, ale, ale szanujmy się, taka mrówka też ma prawo do komfortu w swoim mrowisku. Dobra, czekaj, ja muszę tutaj rozkopać sobie, cyk. I dobra, jeszcze tutaj muszę ścianę sobie cofnąć parę miejscach.
Tutaj też muszę cyk, cyk, cyk. Pamiętaj, że tu musimy budować, stary, jakieś takie mieszkanko, nie? Najlepiej. To jest nasze...
No.
O shit, zniszczyłem sobie cały blok dirta, no nie. To, to nie było mądre w tym moim rozumowanku teraz.
Takie mieszkanko mrówkowe, to takie mieszkanko ludziowe. W sumie.
Takie mrówkowo-ludziowe, stary. <laughs> O to mi chodzi.
Ludziowe.
Mrówkowo-ludziowe, czyli będzie po prostu, rozumiesz mnie, e, trzeba zbudować e, no wszystko ten, no salon i tak dalej. Mamy możliwości. Nie, nie powiesz mi, że nie mamy bloków, które pozwalają nam na budowę tego. Ja sobie muszę tylko wybebesić tutaj odpowiednio.
Powiem.
Moje tutaj w środku. Okej. E, teraz tak, tutaj cyk, cyk. Tu mi się cały blok przesunął, tu mi się nie przesunął cały blok. Muszę to zrobić tak. Okej. Zaraz będę miał dosyć miejsca, żeby móc już tutaj budować normalnie. Więc okej, cyk. Jeszcze bym sobie daszek w sumie podniósł tylko, bo kurczę, to nie przeszkadza. Powiem wam, strasznie trochę trudno się tu buduje, jednak muszę stwierdzić, że nie jest to takie aż mega proste, nie? Aha, zniszczyłem sobie całą ścianę?
No nie.
E, okej. Postawiłem bloki, mogłem przejść przez ścianę. No, no nieważne w każdym razie. Dobra, czyli teraz tak, muszę to zniszczyć. Med- medium cube, powiedzmy medium cube'em zniszczymy sobie. E, I teraz tak. Um, small cube. Dobra, powiedzmy, że tu sobie tak zalepię. U mrówek nie musi być wszystko super symetryczko, pamiętajmy. E, czyli teraz tak, cyk, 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 cyk. Szybko rozkopujemy tutaj, sobie mieć pewną przewagę nad papiurem, bo papiór teraz wszystko dokładnie będzie.
Umiejętność umiesz kopiowania w tym modzie. Kopiowanie.
Co mówisz?
Jakieś szalone umiejętności kopiowania w tym modzie, bo to jakieś szalone.
Stary, trochę cię laguje, wiesz? I tak cię nie słychać. Niezrozumiałe jest czasami, jak mówisz coś.
Że szalony człowiek jakieś umiejętności, kurde, kopiowania umiesz.
E, czy kopiowania to nie, ale zmieniania trybów bardzo szybko umiem.
Szalone.
Tylko że to kurczę się niekoniecznie odbije na, powiem wam, wybudowaniu mojego zarob, kurde, z tego domku. Mam nadzieję, że wam się spodoba taki pomysł na seryjkę. Oczywiście jak się wam spodoba, zostawcie łapę w górę! W górę, jak moja mrówka skacze. I suba też zostawcie, bo pamiętajcie, sto pięćdziesiąt tysięcy subów to jest moje marzenie. I fajnie by było je dobić, moi drodzy. Do końca tego roku. Do końca tego roku. Do końca tego... Dobra, już powiedziałem to kilka razy, więc nie trzeba tego powtarzać jeszcze raz. Wszyscy się wkurzą na mnie i tak dalej. Czekaj, bo to, to drewno... Nie, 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 to... Nie tak, nie bądź zachłanny. Pamiętaj, to trzeba robić w ten sposób. O, i patrz. Aha. Dobra, i patrz teraz normalnie, ziomeczku, ty mój widzu szanowny. Uwielbiam mówić do widzów w ogóle, jakby stare byli tutaj przy mnie, wiesz?
Ziomeczki. To, to jest ambitne, to prawda.
Sam widno, to jest good komentarz. Stary, tutaj robię tak. Tylko łóżka miniaturowego pewnie nie ma, nie?
Wątpię, ale zawsze możesz użyć miniaturowej wełny. To takie pseudo.
Zawsze możesz użyć miniaturowej wełny, stary. Zbudować sobie z miniaturowej wełny. Miniaturowe łóżko. W miniaturowym domku ją. Yy, tutaj dyrcik. O, tutaj źle postawiłem. Dobra, jest naprawione. Yy, I teraz tak, bo ja tu robię sufit, wiesz, bo chciałem coś troszeczkę ambitniejszego zrobić, ale widzę, że nie można być zbyt ambitnym niestety przy tym projekcie. Bo jak zaczynasz robić, stary, za dużo, to się mylisz, bo te bloki niestety, powiem wam, operowanie tym jest kurczę straszne po prostu. Ja sobie muszę wziąć później, później jeszcze parę osób będę na pewno tu zapraszał, moi drodzy, na pojedynki takie ze mną, żeby zobaczyć, kto jest chojrak budowania, kurczę, yy, z miniaturowych bloków, nie? Więc dobra, cyk, okej, pek, oho. I czekaj, ja zaraz, stary, sobie tutaj zrobię. Okej, okej. Moi drodzy. Papier, ale weź ty się odzywaj, żyj, no stary, halo.
Nie, skupiam się na, na budowaniu, panie, to jest, to jest wymagające, mając takie małe narzędzia.
Dobra. W sumie podłogę można zmienić normalnie, bo to są i tak pełne bloki podłodze.
Przyznasz.
Więc to nie muszę takich miniaturowych robić.
Widziałem.
Nie będzie to mnie wystawać nigdzie, nie? Na szczęście nie, więc dobra, mamy tak. Żadnych miniaturowych drzwiczek nie ma niestety, to to sobie będziemy musieli podarować. Teraz tak, tu bym chciał zaraz, wiecie co? Oho, może, mo-, może zmień najpierw tryb cyfer, bo niszczysz całe ściany przy okazji. Dobra. Cyk i cyk. Szkoda, że nie udało mi się tego, wiesz co, pierw wybebeszyć całkowicie. To by było na pewno mi na rękę w tym momencie. Przy budowaniu. Jezus, bo mnie jakiś tutaj chrabąszcz wkurza. Kaj ty jesteś, chrabąszczu?
No, też słyszę takie dźwięki, takie owada.
Gdzie ty jesteś, chrabąszczu? Dobra. Nie wiem, on se gdzieś poleciał. A tu jesteś, Mendo. Dobra, nie będę patrzył w twoją stronę. Muszę go ubić, bo on mnie, kurczę... No przestań! Ty Mendo jedna, ty wredna.
Też słyszę takie dźwięki.
Ja się musiałem go pozbyć, bo po prostu do szału szło dostać w tym momencie, do mojej drodzy. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, tak? Dobra, jakiś ciekawy blok na ścianę.
Cyfer zabija wąże złote szoty.
O nie, weź mnie tak, nie mów tak.
O nie.
O nie, jesteśmy zgubieni, co? O nie. O nie! O nie! <laughs> Bardzo nie.
O nie.
Słuchaj, yy, nic. <laughs> Nic nie wiesz. Czym mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Boże, zepsułem to razy dwa normalnie.
O to. O to nie.
No nie mów, że odkryłem właśnie sposób. Tak, to jest sposób idealny. Prawie idealny.
Boję się.
Ja odkryłem właśnie idealny sposób, stary ten. Bo ja się uczę przy okazji tego moda, moi drodzy. To, to, ta seria ma pomóc przy nauce tych modyfikacji. Więc okej, czekaj. Ja odkryłem coś, co jest fajne w sumie. Ale nie do końca jednak, wiesz? To jest, to jest takie... Hmm.
Tylko
Half, half bym powiedział.
Pół dobre.
Takie pół dobre, dobra, czekaj. Cztery, okej. Raz, dwa, trzy, cztery. I mam na dwie kratki, czyli jeszcze raz mogę to stuknąć. Okej, stuknąłem raz. Yy, skopiuję sobie to. Yy, halo, pros-, prosiłbym to, prosiłbym, prosciutto mi to pionowo. Aha, bo ja teraz tak, czekaj. I teraz muszę sobie zrobić y, single block. Single block w sensie. I go ustawiamy sobie tutaj. I teraz od tego sobie mogę single blockie na planę.
Jak wyglądają mini bookshelfy?
Okej. Jak mini bookshelfy. A nie wiem, a są jakieś mini bookshelfy?
W sensie robię bitowe mini bookshelfy. Testuję, ale tak średnio.
Ilobitowe co?
Chisel and bitowe mini bookshelfy przetestowałem, ale nie polecam kiedy.
Chisel and bits, okej, no dobra, no to mówisz nie polecasz, to nie polecasz. Ja se stary tutaj podmieniłem, ale w sumie podmienię sobie z każdej strony na to. Okej. Okay. No, no ciekawe to będzie, myślę. Tutaj nie podmieniam, bo tu mam okienko. I okej, moje wygląda w ten sposób na ten moment. Więc dobra, ja se wchodzę tutaj. Tu se muszę zniszczyć ten kawałek. Tu se muszę zmienić szybko na single. O kurczę, powiem, ale budowanie jest ciężkie mega na tym. Na tym mega budowanie jest ciężkie. Ale to jest challenge. To jest, moi drodzy, challenge Minecraft! Nikt nigdy nie zrobił odcinka w pojedynku na takie bloki. No, nie pamiętam przynajmniej ja, żeby ktokolwiek zrobił. Czekaj, czy ja mam w ogóle... Aha, Spruce Wood, super. A, skurczę, dobra. Kontynuujmy. Spruce Wood chciałem wyłożyć sobie tutaj i tu miałem całe plane'y. O, ale przepraszam, no ja to chcę poziomo kłaść, a nie pionowo!
Upsik. To ci nie da pionowo. To jest takie wyspienie.
Czekaj, wiesz co, ja to niszczę i zacznę jeszcze raz. Moi drodzy, nie wyszło mi to w tym momencie totalnie, dobra. E, więc zaczniemy sobie to tak. Najpierw ustawię sobie pojedyncze single bloki, cyk. Bo musi być to dirtowe, tak? Musi być to grass lub dirt. E, musi być to najlepiej jedno z tych, bo mrówka oczywiście, szanująca się mrówka mieszka, moi drodzy, właśnie w takim e, sobie pięknym domu. O, już mi termity drogę, dom podjadły, super, fajnie. I teraz tak, teraz robimy sobie z tego plate. Cyk. I z plate'u możemy sobie normalnie zakryć tutaj, patrzcie. O, pięknie, pięknie. Nie podoba mi się to. Czemu ty jesteś tu? Aha, bo ciebie postawiłem obok, okej. Czyli single bit. Jezu, bo tu trzeba zwracać uwagę dosłownie na każdy szczegół, moi drodzy, bo inaczej od razu ścianę położysz nie tam, gdzie, gdzie byś chciał, nie?
To prawda.
Więc dobra, cyk. Cyk, no Jezus Maria, naprawdę. Dobra, czekaj, zrobię sobie to tak, powiedzmy. Bo to trzeba na sposób wziąć generalnie, dobra. Cyk. Nie tu, tu chciałem. Czemu się na rogach nie złączyło tak ładnie jak tutaj? Aha, już wiem czemu. Dobra. Bo tu trzeba usunąć i tu trzeba zrobić, dobra. I tu mam już ten. Aczkolwiek teraz mi się przesunęło jeden piksel i to mi się nie podoba. I tu se zniszczę.
No nie, ja chcę z tej strony nadal. No okej, to tu muszę sobie uzupełnić, powiedzmy, single bitsami, kurczę. Mam tylko nadzieję, że to dobrze jest tu zrobione, nie? Żeby nie było. W ogóle grass jest najciekawszy, ponieważ zawsze od góry jest grass. <laughs> Tak chciałem zauważyć, bo inne bloki mają losowe piksele w sensie y, od tych tych, a tu zawsze grass ma grass na sobie, nie?
Ale
To tak chciałbym tylko zwrócić na to uwagę, moi drodzy. Dobra, i mamy. Mamy to wyłożone. Teraz by się przydało tutaj ściąć. I tutaj by się przydało single bitsy. I szybciutko to sobie wyłożymy. Kurczę, ale jestem naprawdę, powiem wam, zaintrygowany tym, co możemy jeszcze tutaj zrobić. Dobra, mamy takie coś i teraz bym musiał jeszcze...
z mikrobloków naprawdę cuda robić, to jest fakt.
Co mówisz, bo cię nieźle tnie, stary, wiesz, jak...
Z, mikro, z mikrobloków idzie naprawdę ładne cuda robić.
Oj, to to tak. No to, to ci potwierdzę, bo widziałem kilka przykładowych prac.
Tylko trzeba, tylko trzeba przy tym trochę posiedzieć. Naprawdę.
No przy tym trzeba mieć cierpliwości, bo to jest układanie po pikselu, nie?
To też.
No ale to jak ktoś robi resource packi, to niby co? Inaczej ma... Aczkolwiek powiem ci, że jakby stworzyli w Minecrafcie opcję tworzenia modeli na podstawie właśnie single bloków, tekstur nawet, kurczę, to by było...
No,
Słuchajcie, mielibyście takie powiedzmy single bloki, normalnie w Minecrafcie i później możecie to przerobić na teksturę. No kurczę blade. Papier. Czy ty nie uważasz, że to byłoby fenomenalne? Oh shit.
no to byłoby ciekawe, to prawda.
Czekaj, bo coś źle... Aha, ta ściana jest źle. No tak, no wiedziałem, że coś jest nie tak. Ach, Cyfer wie, to Cyfer wie, co robi, nie? Chociaż chyba, że nie wiem akurat. Dobra, cyk. I teraz jest ustawione prawidłowo wszystko, ok. Teraz bierzemy sobie single. Jak ci tam idzie papiór?
Jakoś idzie. Dobrze, to nie wiem.
I teraz tak, bierzemy sobie tutaj cyk, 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 cyk.
Trudno powiedzieć.
I to normalnie ukryta baza mrówki będzie. Challenge Minecraft, yy, nie, nie, nie prezentacja. Dobra, cyk. I teraz mogę sobie to odkryć, pokryć od góry. Czyli teraz, halo, a bo to nie jest ten, to nie jest chiseled block.
Hmm.
Więc dobra, cyku.
Czemu nie mogę na to wejść? Czy jestem za małą mrówką, aby móc wejść na krzesło?
Żeby wejść na co?
Nieważne.
Ja możesz mi powiedzieć, stary. Ja tu cię jak najbardziej wysłucham.
Zobacz. Zrobiłem coś za małe.
Dobra.
Moje szalone mrówko meble są mniejsze niż chciałbym, żeby były. O, jakie powiększyłem, to są idealne. Panie.
Dobra, ja już mam tutaj pięknie, ładnie. Ja już sobie powoli, powiedzmy, zaczynam szykować. Teraz mogę wydesignować moją hacjerę. Także teraz tak, tu bym sobie zrobił jeszcze coś takiego. O, tak bym sobie wyciął. I teraz single block. I tu bym sobie położył, kurczę, łokieno, wiecie? Co bym miał, kurczę, widok na świat na pewno. Więc dobra.
Szalone okna.
Co, co mówisz?
Co to za szalone okna?
O, właśnie! Szkło jest przecież! Dzięki, papier! Dobrze mi doradziłeś.
O nie.
Problem ze szkłem jest taki, że...
Jest takie trochę lipne.
że tak trochę bardzo nie widać. Bo szkło ma bardzo rzadko piksele widoczne, ale dobra, jest szkło, nie? Dobra, mm, wool muszę sobie wpisać. Czyli biorę sobie jedną taką wełnę i jedną sobie taką biorę, okej. A tu szkło było, Jezus Maria, to szkło, szkło jest niewidoczne bardzo.
Zależy od piksela, jak potrafisz.
No, no ale jest i tak bardzo niewidoczne, nieważne jak postawisz piksele, tak, tak go nie widać za bardzo, nie? Więc dobra, czekaj, ja...
E, ja mam, ja mam działające u mnie szkło.
Dobra, ja już mam stary zbudowane to. Teraz tak, wood. Ja sobie tutaj normalnie urządzę hacjendę, stary, żeby nie było, nie? Cyk. I tak. I teraz patrz na mnie, cyk. Znaczy ty masz nie patrzeć akurat, bo jestem przeciwnikiem.
O, najpierw mówisz, patrz na to, a teraz... No, nie, nie.
Papier jak ci idzie, bo tak w sumie można by zaraz oceniać nawet, kto się w tym czasie lepiej postarał.
E,
Chociaż ja bym jeszcze trochę dorobił.
jeszcze momencie.
Powiedzmy, moi drodzy, więc dobra, czekajcie, mamy cyk. I tu mamy taką fajną rzecz. O Jezu, naprawdę nie, te, te pixel bloki to takie rzeczy daje tutaj do robienia. Takie możliwości mamy. A my tak, kurczę, wy-, wydurnimy się, coś czuję obaj.
To prawda. Że obydwoje zrobimy jakąś manianę.
Więc dobra. No, już obaj to... <laughs> Nie wiem.
E,
Dobra, czekaj, kącik, cyk, pyk.
to. No nie, czemu ja cytuję, co to jest?
Co zrobiłeś, papier?
Wyvern Lair Log? Mikroblok z tego?
Mikroblok z modyfikacji, co?
To?
Okej, mamy tu przejście sobie. I tu będzie inny pokój, moi drodzy. Patrzcie, teraz sobie tak weźmiemy, nie? To jest mój magazyn. I teraz patrz, cyfru sobie bierze takie te. O, pięknie, ładnie. I pamiętajcie, żeby w ogóle ocenić w komentarzach, kto lepiej z was, z nas, przepraszam, zbudował tutaj w ogóle. Żeby nie było. Czekaj, bo ja potrzebuję wood. Ja potrzebuję te specjalne drewno takie. Okej. W ogóle czeka mnie jeszcze dzisiaj montowanie filmu, moi drodzy. Oh yeah! Tak skaczę z radości jak moja mrówka. Więc dobra, czekaj, teraz układam sobie takie fajne rzeczy. Yy, bo ja normalnie, wiesz, myślę, stary, ja myślę o przyszłości. I z tegoż tytułu będę miał coś tutaj w tym domku, yy, ponieważ każda szanująca się mrówka musi, musi być zabezpieczona, wiesz?
Jakbyś miał, kurde, pieniądze w złocie trzymane.
Nieprawda? Skąd to przypuszczenie?
Nie.
Skąd, skąd to...
No taki pomysł.
Skąd taki pomysł, papier w ogóle? Dobra, mam tutaj już cyk. I mam to, dobra, więc mam coś takiego. No i dobra, moi drodzy, no to by było na tyle z mojej chatki. Więc robię cięcie teraz i widzimy się, kiedy papier skończy. Okej, moi drodzy, także papier już skończył i papier chodź do mnie, chodź najpierw moje będziesz oglądał. Moją, moje stary, moje mrowisko takie normalnie.
Już lecę, lecę.
Kto by chciał być moją mróweczką? Hello, ludziska. Zapraszam do środka, do mojego mrowiska, panie.
No.
Patrz, tu normalnie mebelki.
Uuu.
Taki mam fotelik, mam tutaj sobie łóżeczko. I patrz, i to, to zabezpieczenie na przyszłość tutaj mam.
Uuu, trzeba.
Więc kurczę, mam złoto faktycznie, jako mrówka szanująca się, prawda?
Nice.
Więc no. To jest moja hawira, nawet mam okno na bogatości. Wiem, że tego dużo nie ma. W sumie strasznie krótko to oprowadzanie jest, kurczę, tutaj, nie? Żadnego drugiego piętra, ani nic.
No u ciebie tak, to prawda.
I dobra, teraz przejdziemy sobie do papiera, moi drodzy.
Brawo.
Oj, zepsułem ci kawałek ściany.
Brawo. Dobra, ale nieważne.
Ale dobra, to, to jest garaż, tak? Ja sobie tutaj usiądę, tu sobie auto zaparkuję, więc dobra. Pa papierze, oprowadź mnie po twojej...
No tu się wchodzi.
O Jezus Maria. What the hell is this?
Co? No, to jest dom.
Dobra, wchodzę.
To jest willa. To najpierw tutaj mamy taką kuchnię, salon.
O, panie, i tu masz normalnie schody!
Gdzie można sobie usiąść i pojeść liście.
O panie, ty sushi. O, sushi, sushi dla mrówushi. Panie, dziękuję. Dobra, bar bardzo dobre sushi. Sushi, ba bardzo mnie to sushi. Lodówkę nawet.
Nie.
Patrzcie, to nawet lodówkę zrobił miniaturową. No po prostu nie wierzę. Dobra, co jest dalej?
To tylko jeszcze tutaj jest przejście do sypialni na górze.
Dalej tu idziemy i co jest? Okej, i sypialnia na górze. Jezus Mario! Ale tu jest świetnie. Ej, słuchajcie, pamiętajcie, żeby ocenić, kto lepiej zbudował. Nie, no po prostu, kto lepiej zbudował, moi drodzy. Ja uważam, że chyba papiór. Chyba papiór, kurczę, lepiej ode mnie zbudował normalnie.
Czy u ciebie jest ładniej z drewnem, z ścianami? U mnie nie wiem.
No u mnie jest wykończeniowo, tak. No, papiera tnie. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że wam się spodobało, więc ja się odmieniam w siebie i dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, że wam się spodobało. Do zobaczenia w następnym materiale. Proponujcie, jakie zwierzę może być. Tak, jakim zwierzęciem możemy się pojedynkować? Takim małym najlepiej. O Jezus, papier, co, co ty się mi tutaj zmieniłeś?
Nie, nie może być entem.
Okej, dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!